Gmina powiadomi o niebezpieczeństwie. Każdy mieszkaniec gminy Brzesko, który zarejestruje się w systemie, otrzyma S M S a bądź na telefon stacjonarny informację o zbliżającej się fali powodziowej czy innym zagrożeniu. Zarejestrować się jest bardzo łatwo.
Aby takiego S M S a otrzymać, wystarczy się zalogować i wtedy każdy mieszkaniec taką informację będzie regularnie otrzymywał. Na stronach internetowych Urzędu Miasta są informacje, w jaki sposób można się zalogować, są podane numery, mieszkaniec dokonuje zalogowania i wtedy już jest zalogowany, jest w systemie i taką informację otrzymuje.
Dzięki temu informacja trafi bezpośrednio do mieszkańca.
Przedtem powódź mieszkańców zaskakiwała, były ciężkie informacje. No, zanim powiadomi, sztab kryzysowy powiadomił służby odpowiednie, zanim cokolwiek, to wszystko, wszystko trwało. Mieszkańcy nie zawsze byli w odpowiednim momencie zawiadomieni, chociaż staraliśmy się, żeby to było, żeby straty były jak najmniejsze. Podczas ostatniej powodzi byliśmy informowani bardzo szybko przez pana burmistrza i przez sztab kryzysowy.
Otrzymana informacja o zbliżającym się niebezpieczeństwu pozwoli odpowiednio się przygotować.
No przede wszystkim może w jakiś sposób zabezpieczyć swoje mienie. Myślę tutaj, że wyjechać wyżej samochodem, wynieść jakieś cenne przedmioty z piwnicy na wyższe kondygnacje, może zamknąć okna, może usunąć przedmioty z balkonów i, i tego typu działania spowodują, że ta skala zagrożeń czy, czy skala strat będzie dużo mniejsza.
Usługa jest bezpłatna.
Ten system działa od niedawna. Cały czas będziemy mieszkańców zachęcali, będziemy informowali i myślę, że to jest znakomita forma uzyskiwania informacji na temat istniejących zagrożeń.
Numery telefonów, dzięki którym można zalogować się do systemu, dostępne są na stronie w w w kropka brzesko kropka p l lub na plakatach.